of giving you false information that could cost you your eternal destiny, whether you are with the Lord or apart from the Lord.
Może się zdarzyć, że w waszym życiu ktoś będzie chciał wam przekazać pewne nauki bądź informacje. Mogą kosztować was życie wieczne, bez względu na to, czy jesteście z Panem, czy też z Nim nie jesteście.
What a terrible thing it is to give false assurance to people that cost them their lives.
Jedną z bardziej tragiczniejszych rzeczy, jakie pojawiły się na świecie, to to, aby dawać ludziom fałszywe zapewnienia, które mogą kosztować ich życie.
How much worse when it costs them their eternal destiny.
O ile bardziej, jeżeli będzie to życie wieczne. Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life, and no man can come to the Father but by me.
I żaden człowiek nie może przyjść do Ojca, jak tylko przeze mnie. Są osoby, które mówią, że wszystkie religie są dobre, jak również wszystkie drogi prowadzą do nieba. I mówią również, że nieważne, jaką drogę wybierzesz.
Thus, if a person says, well, all religions are good,
Tak też możesz wierzyć w co tylko chcesz.
all roads lead to heaven, it doesn't really matter what road you take.
Mówią również, że wszystkie drogi prowadzą do nieba. Są to fałszywi prorocy. Mówią coś zupełnie przeciwnego, o czym mówił Jezus,
You can believe what you wish, and all roads will ultimately lead to heaven.
który powiedział, że żaden człowiek nie może przyjść do Ojca, tylko przeze mnie.
They are false prophets.
Są ludzie, którzy mówią, wiesz co, to jest zbyt przesadne, jak też zbyt wyspecjalizowane.
They are saying something that is totally contradicting what Jesus said when he said, no man can come to the Father but by me.
Zarzucają, że Bóg taki nie jest. Chcę tutaj podkreślić i stworzyć teologię, która pozwoli wierzyć w co tylko chcesz, albo w jaki sposób chcesz, aby dostać się do nieba.
Now, there are those that say, well, that's too narrow. You can't believe that God is that narrow standard. And they try to assure you that you can just get to heaven by any old kind of belief that you might have.
Jest niewyobrażalne, jak wiele osób w dniu swojej śmierci będą spodziewać się pójścia do nieba, jednakże obudzą się w piekle i w tym momencie zdadzą sobie sprawę, że w swoim życiu słuchali fałszywych proroków, którzy utwierdzali mnie oraz
I wonder how many people at death who are expecting to enter into heaven only to awaken hell. At that point, they will realize, I listened to a false prophet who comforted me and assured me in my sin,
przeświadczali w moim grzesznym życiu, wprowadzając na zawsze moje wieczne życie ogromną ruinę.
and forever ruin the fact that you didn't listen to what God said, but to what man.
Dlatego, że dana osoba nie chciała słuchać prawd Słowa Bożego.